Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnym filmiku. E, dowiedziałam się jakąś godzinę temu, czy mogę przyjść do pracy. Powiem wam, że no w sumie okej i tak dalej, ale nie lubię takich sytuacji, bo nie lubię wiedzieć, że muszę zrobić wszystko na szybko. Właśnie wsadziłam Szymona do transportu. E, w międzyczasie go ogarnęłam, zjadłam sobie śniadanie, zjadłam jajecznicę e, i tosty, zrobiłam sobie pielęgnację, po prostu mam równe piętnaście minut do wyjścia. Pewnie zdążę zrobić ten makijaż i tak dalej, ale ogólnie nie lubię, kiedy ktoś mnie e, pośpiesza. E, bo w sumie mogę wam powiedzieć, że nie, że nie przyjdę, no ale powiem wam, że nie lubię, bardzo nie lubię takich sytuacji. Ale na szczęście mam ugotowane, że wróci Szymon ze szkoły. Ja wrócę dosłownie chwilę przed nim i mam już obiad, obiad dla niego gotowy. Bo głodne dziecko to złe dziecko. Także tutaj już działamy z makijażem. No oczywiście rzęsy są niesamowitym ułatwieniem dla mnie w tym momencie. Bo w sumie to jest tylko makijaż twarzy do zrobienia i jakieś podkreślenie brwi. Ale poszła bez makijażu, gdy ktoś powiedział, nie wiem, bądź jeszcze wcześniej niż mi powiedzieli, żebym była. Chociaż wiedzą, jaką mam sytuację, że mam dziecko i tak dalej. To bym się po prostu nie pomalowała. Albo sobie tylko brwi zrobiła i też by świat, świat przeżył. Dzisiaj mam piątek, Black Friday. Sprawdziłam tylko szybko maila i na mailu po prostu masa, masa wszelakich ogłoszeń, że są zniżki. Dajcie koniecznie znać, czy skusiłyście się na coś, na, na tej promocji Black Friday. Ja tu już mam po prostu naszykowaną e, kurtkę, buty wyciągnięte, sobie tylko wyciągnąć rower i rower i, e, i jechać. Najważniejsze, że śniadanie zjadłam. Ja jakbym pojechała bez śniadania, to bym chyba tam padła. Mam tam jakieś dwie przerwy, kiedy idę na cały dzień. No ale wiecie, mimo wszystko jestem tak przyzwyczajona do tych śniadań, że muszę je zjeść. Dalej pod oczy korektor. Dam coś, czego nie będę musiała sprawdzać później w ciągu dnia, czyli ten mineralny korektor z Maka. Wczoraj też dosyć późno poszłam spać. Andrzej idzie też poszedł na szóstą do pracy, także obydwoje dzisiaj robimy nadgodziny. I też się w sumie nie wyspałam, bo Szymon mi oczywiście w nocy wstaje. No ale nie ma co narzekać, prawda? Ważne, że jest praca, że można dorobić. Nie ma co narzekać. Widzicie, jaka jest różnica? Myślę, że wygląda, wygląda super. To coś, co mam na obiektywie, przesunęło mi się bardziej do, bardziej do środka. Myślę, że też to, też to widzicie. No i co? Coraz bliżej spotkania. Już się nie mogę doczekać, powiem wam.
Cieszę się, że Kinga przyjedzie. Mam mi dzisiaj znać chyba, o której... O, obrączka spadła. Gdzie ten mąż poleciał? O której przyjedzie? O! Bo jej powiedziałam, że po nią... że po nią podejdę. W ogóle chciałam dzisiaj daily vloga kręcić, jakieś filmiki na zapas, no ale już tego nie zrobię, bo e, jak wrócę, to już nie będzie światła dziennego. Tofi też tu siedzi obok, nie wie, o co chodzi. Czemu ona się tak śpieszy? Pies czuje, prawda? No, także fajnie, że mam obiad zrobiony. W sumie nie mam nic dla siebie. No ale mniejsze z tym. Andrzej wróci dzisiaj też. E, albo może coś powloguję, jak wrócę. W sumie nie wiem, zobaczę, bo mamy plan e, jechać po... Chcemy panele kupić do Szymona do pokoju, bo tam podłoga u niego, że tak powiem, wymaga zmiany. Max Studio Fix M C dwadzieścia, cienką warstwą, bo e, czasem sobie tak przykoptuję i to później bardzo, bardzo widać. Także może coś jednak powloguję, powloguję, jak wrócę z pracy. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, bo chcemy właśnie jechać za, e, za panelami. Przez chwilę myśleliśmy o, o jakimś gumolicie czy czymś takim, było na pewno jest dużo łatwiejsze w e, utrzymaniu, w czystości. Mm, no ale jednak wiecie, drewniana podłoga to drewniana podłoga. Coś już tam wczoraj sprawdzaliśmy, jakie są ceny. I chyba właśnie do B and Q pojedziemy. O. No, myślę, że się, myślę, że się wyrobię. Najdłużej to brwi zejdą. Ale już niedługo, już się nie mogę doczekać. E, I na oczy, na oczy to, co cały czas teraz daję. Czyli też właśnie puder z Maka. To będzie film o niczym, no ale mówię, nagram, zobaczymy jak długo i w jakim czasie się wyrobię. Gdybym nie gadała, to by to pewnie trwało jeszcze krócej. No ale ogarnij się kobieto na, na speedzie, to może za dobrze nie, nie brzmi, ale ogarnij się kobieto, jak najszybciej ogarnij się kobieto. O, może coś takiego. Może coś takiego. Jestem ciekawa też, jakie są wasze plany na święta. Powiem wam, że my, ja no oczywiście mam dosyć, dosyć dużo wolnego, no bo ktoś musi mieć wolne, jeśli dziecko, kiedy dziecko do szkoły nie chodzi. E, w domu przecież go samego nie zostawię. Przydałoby mi się grzebeczek do rozczesywania. Także ja będę miała święta takie, no dosyć, dosyć długie. Andrzej trochę mniej. Kredka z Maka, Lean Green, of course. Moja ulubiona. Cały czas mi się wydaje, że już się kończy, już się kończy, a jeszcze, jeszcze jej tam trochę, trochę jest. Widać mnie? Widać mnie.
E, także my święta w domu, sami, nie planuję żadnych gości. E, rok temu było pierwszy raz tak, że mamy, czekajcie, pomyślę, tak, że mamy pierwszy raz święta razem w tym, tak, tak, że ja miałam tak długo wolne, bo zawsze było coś takiego, o, już mam okrągłą brew. Zawsze było tak, że on to kiedyś mówiłam, że e, jak pracowałam w barze, no to wiadomo, Sylwester, święta trzeba, e, trzeba pracować. Wcześniej pracowałam na stacji, to chyba miałam tylko jeden dzień wolny, czy Wigilię nawet przechodziłam. W każdym bądź razie e, teraz mam taką pracę, że kiedy Szymon ma wolne, to ja też mogę, e, mogę mieć wolne. I nie mam z tym problemu, bo ja nie mam, nie miałabym go z kim zostawiać. Także czasem lepiej mieć bezpłatne wolne i nie, nie mieć problemu, niż chodzić do pracy i zasuwać na, na opiekunkę. Zawsze coś, coś za coś. No ale trochę teraz nadgodzin nam wpadnie. Na święta powiem wam, że jako tako nie planujemy robić jakichś nie wiadomo jakich prezentów. Już słyszę w pracy, o wszyscy prezenty, prezenty. A ja powiem wam, że nie, my sobie jako tako prezentów e, nie robimy. Moim prezentem będzie e, pójście na, na brwi, zrobienie brwi. Andrzejowi pewnie też coś tam kupimy, chociaż na nic on powie, że on nic nie chce. O, te brwi mam po prostu fantastyczne. Ale tak to jest też jak gadam i nie skupiam się. Co to fi tam piszczysz? Tam wiadomo, jakieś Szymonowi zabawki kupimy. Nie powiem, że robiąc mu podłogę, <laughs> kładąc mu panele, to będzie jego prezent na święta, bo nie, nie, nie. Andrzejowi też skarpetek raczej, raczej nie kupi. Ja nic nie chcę, powiem wam, że nie, nie mam partii. Ja się cieszę, że mam wolne, że on też ma wolne, że sobie będziemy mogli razem trochę posiedzieć. E, bo wcześniej nawet kiedy pracowałam, a miałam jeden dzień wolny, zawsze z kimś się umawiałam, pod kogoś, różne rzeczy robiłam, a teraz mówię nie, to ma być czas, czas dla nas, żebyśmy sobie po prostu odpoczęli. Popierdzieli w piżamach, posiedzieli. Tak to wygląda, godzina. No, myślę, że się wyrobię. Także brwi przeczesać żelem. Bo oczywiście do pracy na rowerze. Mogłabym jechać autobusem. O, to trochę szybsze, ale tak jak kiedyś mówiłam, te autobusy niby jeżdżą co dziesięć minut, a nieraz przez pół godziny nic nie jedzie, a później jadą trzy, trzy pod rząd. Myślę, że też super sprawą, kiedy tak rano wstajecie, a jesteście notorycznie niewyspani lub macie worki pod oczami, to warto mieć te właśnie kolagenowe płatki pod oczy w lodówce i rano, kiedy się chrzątacie, a zrobicie sobie już pielęgnację, to po prostu je przyłożyć i trochę z nimi posiedzieć, to wam na pewno pomoże. I też niezdrowo mi się daje, wydaje mi się, że też niezbyt Mac Harmony, że niezbyt zdrowo jest tak się z rana naprawdę śpieszy, na takim nie wiadomo jakim speedzie robić wszystko, bo jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, jak to mówi przysłowie. E, także trochę powoli, bo minuta jeszcze nikogo nie zbawiła. Także policzki. Trochę da, trzeba tej twarzy nadać kształtu.
Aha. No także jestem ciekawa, jakie są wasze plany na święta, czy musicie niestety pracować, czy na przykład widzicie się z rodziną. Ja nie mówię, że nie chciałabym się widzieć z rodzicami yy, i jakoś inaczej tych świąt spędzić, ale ja powiem wam, że doceniam to, co mam, że mam rodzinę swoją tutaj na miejscu, nie gdybam. Cieszę się, że mogę z nimi czas spędzić. I to jest dla mnie najważniejsze. Co by było, gdyby było, gdybym była w Polsce, gdybym to, gdybym tamto. Nie, tam szkoda, szkoda takiego podejścia. Chociaż wam powiem, że kiedyś ja miałam. Tutaj jeszcze jak już byłam z Andrzejem, to miałam takie podejście do, do świąt, że chyba pierwsze święta, czy dwa, na dwa razy jak święta obchodziliśmy pierwsze razem, to ja ochoty na święta bardzo nie miałam, bo rok wcześniej dowiedziałam się właśnie w Wigilię. Dostałam diagnozę, że Szymon właśnie ma autyzm z padaczką, także dowiedziałam się to w Wigilię właśnie. Kiedy to było? dwa tysiące ósmy? Tak, bo miał rok, rok, rok z hakiem. E, róż, e, <laughs> o, slick, <clears throat> slick antique. pięć minut, spokojnie. Mm, także zawsze się tam się kojarzyły z, nie, z bardzo niemiłą wiadomością e, i nie miałam ochoty na, na święta, na ich żadne obchodzenie. Pamiętam, że kiedyś na święta, chyba pierwsze święta jak razem robiliśmy, aż tak bardzo miałam na nie ochoty, miałam jakąś taką deprechę lekką, że y, nic nie zrobiłam na święta. Jedliśmy rybę z frytkami, pamiętam w Wigilię i ja później poszłam do pracy. No ale z czasem mi przeszło, do wszystkiego trzeba dojrzeć, ale z perspektywy mogę wam powiedzieć, że nie warto się zadręczać i, i gdybać. Problem też jest taki, że w wielu miejscach na święta nie dostaniecie wolnego, bo na przykład macie tak w umowie, w kontrakcie e, wpisane. Na przykład Andrzej ma teraz tak w pracy, że przed świętami nie mogą brać wolnego, bo zawsze ludzie, ludzie by chcieli wolne, no ale to jest okres, że jest najwięcej, najwięcej pracy. Także trudno, ale jeśli coś wam nie pasuje, jeśli wam to bardzo przeszkadza, to po co w takim miejscu też pracujecie? Jeśli was naprawdę, jeśli wam to naprawdę przeszkadza, nie że tylko przeszkadza, żeby, żeby pomarudzić, że jak to niedobrze, że ja muszę iść święta do pracy. No, każdy chciałby mieć wolne. Ale co zrobić? Co zrobić? Gdzie jest pędzel do rozświetlacza? Czy to ten pędzel? Może być ten pędzel. I rozświetlacz z paletki z W siedem. Także pogadałam sobie trochę do was. Poruszyłam pięćdziesiąt tematów, pewnie żadnego, żadnego nie skończyłam. No ale co zrobić? Taka sytuacja. Co to to? Bo powiem wam, że jeszcze tak na koniec już jest naprawdę fajnie, przyjemnie na polu, bo odprowadzałam Szymona. To jest dziesięć stopni, jest szaro, ale jest taka, taki ciepły, przyjemny wiatr wieje. Także jadąc na rowerze Myślę, że to będzie całkiem przyjemne kilkanaście minut. I jeszcze wszystko oczywiście rozetrę. Ja że bardzo lubię te kolczyki, te wkrętki z Primarka, z tego ostatniego zestawu, który kupiłam. Na zmianę, różne noszę. No i powiem, że człowiek od razu lepiej wygląda. Jeszcze ściągnąć tą pudrowość. Może nie jest zbyt mądre psikanie buzi czymś. To w sumie szybko wysycha. Ale przed wyjściem na zewnątrz, także zakładam męża z powrotem na usta Dior Lip Maximizer i powiem Wam, że yy, muszę zwrócić honor, bo już pierwsze dwa, trzy razy tak dosyć mocno yy, szczypał w usta, ale teraz już jest naprawdę ok. Czuję go przez chwilę takie lekkie, lekkie mrowienie, ale naprawdę bardzo fajna nawilża. Przez jakieś cztery godziny utrzymuje się na moich ustach, oczywiście jeśli nie jem i nie, e, nie jem i nie piję, bo to jest błyszczyk, ale usta wyglądają prze, przegenialnie i tak wygląda mój dzisiejszy makijaż do pracy. Gdybym nie gadała, zrobiłam go pewnie w osiem minut, a nie w piętnaście, także mam dwie minuty do wyjścia. Muszę jeszcze do tej pracy dojechać, także kochani, zostawcie kciuk w górę, jeśli taki film się Wam podobał. E, na spontanie, takie ekspresowe, szybkie mm, get ready. Napiszcie mi, jeśli Wy musicie tak rano szybko się zebrać, w jakim, jak długo Wam zajmuje makijaż, albo może malujecie się w aucie czy w tramwaju do pracy. Także to tyle na dzisiaj, buziaki. Widzimy się pewnie jutro. Pa, pa!